Tu Franek. Dzisiaj będziemy rysować razem z moim kolegą Adamem. Dobra. Dobra, zróbmy może... Zróbmy po prostu...
Mu-
Zróbmy po prostu, widzowie, takie nuty, co nie? Zawsze takie.
Ja rysuję radio, z których będą wychodzić nuty.
Co? Dobra. Ja za bardzo nie potrafię rysować, ale... A ja zrobię najlepiej, jak to się da. O nie, to zrobiłem krzywo. Dobra. Dobra. Dobra, wyrzucam to do śmieci, a ja zno... Narys... A nie, zrobię coś lepszego. Narysuję po prostu... No, co jest? Dobra. Narysuję po prostu pianino, dobra. Ja narysuję takie pianino, dobra. Na pewno mój rysunek będzie lepszy, dobra. Dobra, zrobię coś takiego, dobra.
Franek, pokażę ci sposób, jak wygrać.
Dobra, bo ja tutaj sobie rysuję.
Po prostu na nikogo nie głosujesz, tylko głosujesz na siebie, a jeżeli e, i tak możesz wygrać, na, żeby na nikogo nie głosuj po prostu. Ty, ja, ja zagłosuję na ciebie, ty na mnie, tylko na siebie zagłosuję.
Ale ja będę głosować, ale, ale ten, kto zrobi brzydki rysunek, dam jedną gwiazdkę, bo naprawdę to będzie fatalne, dobra. Dobra, została... Mi się wydaje, że ten rysunek jest skończony, albo może... Nie, no mi się wydaje, że ten rysunek jest skończony, po prostu jeszcze dorysuję takie talerze, przy których możemy grać właśnie. Tutaj takie coś właśnie. Moja muzyka będzie lepsza, bo ja nawet narysuję takie talerze, dobra. Dobra. Zrobię jeszcze coś takiego, dobra. Dobra, zrobię jeszcze coś takiego. Dobra. I teraz jeszcze coś... Teraz moja muzyka będzie najlepsza, dobra. Zrobiłem tutaj talerze, dobra. Dobra. O nie, trzydzieści sekund, co jest? Co by tu jeszcze...
Co trzydzieści? Ej, trzydzieści, ej!
A już skończyłeś?
Nie, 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 ja jeszcze nie skończyłem.
Ja też jeszcze nie skończyłem, co jest grane? Dobra.
Jeszcze dwie minuty.
Dobra, trzynaście sekund, co jest? Mi się wydaje, że moje... Że moja muzyka jest chyba skończona, ale wyszło mi fatalnie, bardzo.
Będzie dobrze.
No dobra, skończył się czas, dobra. Teraz oceniamy wszystkie rysunki, dobra.
Ja nic nie daję, ja, ja, ja na nic nie będę głosował.
Co? Co to ma być w ogóle?
Co? Nie, nie, nie. Ja, ja nie daję ani jednej gwiazdki.
Ja też nie daję, dobra.
Dobra. Ja w ogóle nie daję żadnej gwiazdki, dobra.
To jest moje, to jest moje, to jest moje, to jest moje. Zagło- daj, daj pięć gwiazdek.
Masz takie płótno?
No szybko, daj!
Nie! Ja nie mogę głosować, co jest? Nie, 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 ja nie mam tutaj w ogóle gwiazdek, nie! Ej, chwila.
To jest, to jest, to jest twoje.
Co to jest?
E, to jest pianino.
O nie, to jest moje, kurczę. A co to? No fajne, daję cztery gwiazdki, bo to naprawdę jest dobre.
Ja w ogóle nic nie daję, żeby wygrać.
O, dobra, ja daję tutaj cztery gwiazdki, bo naprawdę to jest super. Co to ma w ogóle być? Jedna gwiazdka. Jedna gwiazdka, to nawet w ogóle nie jest muzyka, ale...
Ja w ogóle nic nie daję.
Dlaczego nic nie dajesz? Dobra, a co to ma być?
E, co to?
Jedna gwiazdka.
Ja zero.
Zero? Dobra. Ale musimy naprawdę to oceniać na gwiazdy. Oceń ten rysunek. Daję jedną gwiazdkę, dobra.
Zero.
A to... Wow, jaka fajna nuta! Pięć gwiazdek! Jaka fajna ta nuta! Dobra, naprawdę pięć gwiazdek, bo to naprawdę jest bardzo super. I zwycięzca tej y, konkurencji jest... Ja jestem...
Jesteś na, jesteś na trzecim miejscu, gratulacje!
A ta nuta wygrała, co jest?
Ja jestem na piątym.
O, dobra. Dobra, co teraz? Jaka będzie teraz runda?
Jadę do sklepu. Jadę do sklepu.
Chwila, bo mi coś się tu zacięło, dobra.
Do sklepu, ja idę do sklepu. E.
Ale ja chyba już kończę ten odcinek, bo coś mi się tu zacięło. O, dobra. Dobra, już mi się przerwało, dobra. Będzie kolejna runda, to będzie... Chwila. Jedzenie. Ja zrobię najprostsze jedzenie na świecie, dobra.
Ja narysuję talerz z kurczakiem i tyle.
A ja narysuję jabłko, dobra. Normalne jabłuszko narysuję, dobra. Dobra, może pokolorujmy tak, widzowie. Mój rysunek na pewno wygra, bo moje jabłko wygląda naprawdę jak jabłko właśnie, więc... Dobra, pokolorujmy takie oto kontury, dobra. Dobra, naprawdę to jabłko wygląda naprawdę jak jabłko i jabłko jest naj, najzdrowszym owocem, dobra. Więc...
Ale banan też jest zdrowy.
Nie, najzdrowszym jedzeniem to borówka, dobra. Dobra, gdzie muszę jeszcze dać jakiś odcień brązowego, dobra.
Mi się wydaje, że to jest najbardziej odcień brązowego, albo może jeszcze tutaj trochę. Dobra, zróbmy może takie coś. O nie, chyba za duże, dobra.
Ja narysowałam jabłko.
Ej, podglądasz, dobra.
Nie podglądam, narysuję koło jeszcze banana, cytrynę.
O nie, no co ja zrobiłem, dobra. Zmazałem mój rysunek, no co jest, dobra. Dobra, zrobimy, zrobię takie oto coś. No i jeszcze taki listek, dobra. Moje jabłko wygląda naprawdę jak jabłko, dobra.
Ja rysuję mojego banana.
Jeszcze napiszę, jeszcze... Dobra. Dobra. Naprawdę to będzie sus, dobra. Bo moje jabłko naprawdę wygra. Zrobiłem jeszcze takie serca, że wszyscy kochają jabłka, dobra. No nie, co ja zrobiłem? Odcień różowego, a nie to, dobra. No nie, czemu ja te serca zrobiłem e, czarne, dobra. One mają być różowe, dobra. Dobra, zamalujmy jeszcze coś takiego. No i dobra, myślę, że moje jabłko na pewno wygra, dobra. Dobra, Adam, możesz zobaczyć, jak wygląda moje jedzenie, ale naprawdę ono jest super, dobra. Chwila, moment, Adam. Jeszcze zrobię na przykład takiego robaka właśnie.
Czemu? To nie będzie jedzenie.
Wiem, że to nie będzie jedzenie. A, dobra, ja coś sobie zmarzę, dobra. Jednak to nie był najlepszy pomysł, dobra. Dobra, weźmy sobie ten czerwony, dobra.
Ja już zatwierdziłem.
O nie, co ja zrobiłem, dobra. No nie. O dobra, zamalowałem to wszystko, no i dobra. Sprawdźmy, które jedzenie jest najlepsze. A to jest moje jabłko! Czy ty to widzisz?
Dajcie pięć gwiazdek.
Pięć gwiazdek, ale super, dobra. Bo to jest moje <laughs> jabłko, nie wierzę, dobra. Dobra, kolejny rysunek. O, hamburger, pięć gwiazdek!
Ej, to jest niezdrowe.
A dobra, daję trzy, dobra. Ale dobra, jakie jest kolejne jedzenie?
A co to jest? Zero.
No właśnie, to naprawdę nie przypomina jabłka. Jedna gwiazdka, dobra.
Oznaczyłeś tą pracę. O nie, no co ja zrobiłem? Ale chwila. Jaki piękny hamburger. Mogę dać pięć gwiazdek. To naprawdę jest takie realistyczne. Dobra.
Ja w ogóle nie daję, bo to jest nie... Pizza! Ej, to jest najlepsze!
Jakie? Nie! Ja mi się tutaj nic nie wyświetla. Dobra. A co to było to najlepsze? Co tam było na obrazku?
Pizza!
Pizza? A mi nadal się wyświetla ten hamburger. Dobra.
To jest ciasteczko.
To naprawdę... Dobra. Ciastko!
O, to jest moje, to jest moje! Jabłko i banan!
Ej! O, dobra. Daję pięć gwiazdek, bo to naprawdę jest trochę lepsze od mojego. Dobra. Dobra, a zwycięzcą jest...
Pizza! Ej, pizza powinna być pierwsza!
No właśnie, ten hamburger... E, dlaczego ja w ogóle zagłosowałem to na pięć gwiazdek? Dobra.
Ej, ty jesteś szósty! Ja jestem czwarta, ty jesteś szósty!
Co jest? Czemu? Widzowie, to rysowanie było naprawdę fajnie. Jeżeli chcecie więcej takich kanałów, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku.